Cześć, witajcie, z tej strony Kamila. Dzisiaj zapraszam Was na kalendarz adwentowy marki Hello You, który kupiłam w Rossmannie. Jest to kalendarz z mydełkami, więc jeżeli interesuje Was taka kategoria, to zapraszam do oglądania dalej. Jak już wspomniałam wcześniej, kalendarz kupiłam w Rossmannie za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, bo była jakaś promocja, minus piętnaście złotych taniej. W cenie regularnej kosztuje sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Ma dwadzieścia cztery okienka, więc nie przedłużając, zaczynamy. Tutaj mamy okienko numer jeden i mamy takie mydełko okrągłe z księżycem. Wydaje mi się, że jest to zapach taki kokosowy. Tak wygląda mydełko numer jeden. Tutaj widzę, że mamy jakieś takie sentencje. Zjedz coś słodkiego. Dobra, zobaczymy, co będzie w dwójce. E, tutaj jest dwójeczka. I w dwójce mamy takie samo mydełko jak poprzednio, tylko o innym zapachu. Tutaj czuję mango. Więc dwa takie mydełka, taki sam kształt, tylko inny zapach. A co mamy za sentencję? Ucz się nowych rzeczy. Trójka. Znajdź czas na uczucia. W trójce mamy mydełko z choineczką i ma taki sam zapach jak to, czyli taki kokosowe, coś w ten deseń. Czwórka. Tutaj. Wrażliwość to dar. To prawda. Chociaż czasami też i nieszczęście. Kolejne mydełko o takim samym kształcie i o takim samym zapachu, takie mango, takie coś, coś takiego owocowego. Więc tak, tak to wygląda. Yy, pięć. Tutaj na samej górze mamy piątkę.
Wszystko będzie dobrze. I tu mamy mydełko z gwiazdeczką. O takim samym zapachu jak te białe, takie białe, kremowe mydełka. Numer sześć. Tutaj. I w szóstce mamy pomarańczowe mydełko z choineczką. Siedem. Tutaj. O, tutaj już mamy inny kolor. Nie przeczytam sentencji. Wierz w siebie. Zrób sobie prezent. Tutaj mamy, co prawda, no, powtarza się tutaj ten księżyc, ale jest inny kolor. O, i tutaj wyczuwam taki, takie nuty cynamonu, więc to jest takie bardziej korzenne. To jest owocowe, takie mango, a to nuty korzenne, cynamonowe. Osiem. Tutaj. Zatańcz przed lustrem. I tutaj kolejne mydełko, nawet takie samo, też cynamonowe. Tak, o tym samym zapachu z księżycem. Numer dziewięć. Oj, nie w tą stronę, ale to nic. Zrób coś, o czym marzysz. I mamy tu mydełko z gwiazdeczką o zapachu kokosowym. dziesięć. Powiedz sobie komplement. Mydełko w, no, w takim samym kształcie, ale z gwiazdeczką. I to jest, to jest zapach owocowy, taki, takie mango. Ja tutaj wyczuwam mango. Mm, to była dziesiątka, to teraz jedenaście.
A w jedenastce mamy mydełko białe z gwiazdeczką o zapachu kokosowym. Trochę niefajnie, że wiecie, że nie ma różnorodnych zapachów, tylko są takie same. dwanaście. Bądź dla siebie wsparciem. Mydełko w kształcie księżyca, z, z księżycem. I również o tym samym zapachu mango. trzynaście. Tutaj. Wierz w ludzi. I tutaj mamy takie mydełko. czternaście. Tutaj. Daj sobie prawo do marzeń. I tutaj mamy takie mydełko. piętnaście. Dbaj o to, co ważne. A w piętnastce mamy takie mydełko z księżycem. I to jest ta wersja cynamonowa. szesnaście. Tutaj. Dziel się ciepłem. O tak, to przydatne w dzisiejszych czasach. <laughs> Tutaj mamy mydełko kokosowe z księżycem, półksiężycem. osiemnaście. Nie, nie osiemnaście. siedemnaście. Dziel się, dobrym, dziel się do, dobrymi rzeczami. I mydełko kokosowe z półksiężycem. Teraz będzie osiemnaście. Bądź kim chcesz. O, to jest prawda. Tu mamy mydełko z gwiazdeczką. dziewiętnaście. Tutaj.
Piękno jest w Tobie. I tutaj mamy półksiężyc o zapachu cynamonu. dwadzieścia. Wierz w dobro. I tutaj kolejne mydełko cynamonowe z gwiazdeczką. dwadzieścia jeden. Powiedz komuś komplement. I mamy tutaj kolejną gwiazdeczkę o zapachu mango. dwadzieścia dwa. Tutaj tak mało okienek mi zostało, a nie mogę się odnaleźć. dwadzieścia dwa. Słuchaj swojego serca. I mamy tutaj takie mydełko cynamonowe z gwiazdeczką. dwadzieścia trzy. Mów do siebie z miłością. O tak, to też ważne. I tutaj kolejne takie samo cynamonowe mydełko z gwiazdeczką. I okienko dwadzieścia cztery. Tutaj. Popatrz w, popatrz w gwiazdy, przepraszam. I mamy tutaj kolejne mydełko cynamonowe z gwiazdeczką. Dopiero teraz tutaj zobaczyłam na odwrocie. Hello You, bajkowy kalendarz adwentowy z mydełkami. Perfumowane mydła w kostce Hello You w trzech uzależniających wersjach zapachowych do delikatnego mycia ciała i dłoni. Mydełka Kokos Cream, no to takie właśnie kokosowe coś tam było. Pomarańcza i cynamon. O, właśnie nie mogłam wyczuć tej pomarańczy. Cynamon był mocno wyczuwalny. Oraz mango i jogurt. No to to mango też było takie, no, takie intensywne. Pozostawiają przyjemny, delikatny zapach na skórze. I tak się prezentuje zawartość całego kalendarza. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał i był przydatny. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka do góry. Jeżeli nie, to również zostawcie kciuka do góry, zostawcie suba. A my widzimy się już całkiem niedługo w kolejnym fascynującym wideo i do zobaczenia. Cześć!